Kochani! Hejka, hejka! Dzisiaj jestem z moim kuzynem, z Igorem.
Hej.
I będziemy znowu grać w Runner Runner, bo ostatnio grałam sama, ale teraz będziemy grać razem. Poczekajcie, tylko ściągnę sobie tego
Skina. Nie masz żadnego.
to jest enemy. Ja mam w inwentory takie coś. Dobra, zaczynamy. Hop. Ja mówię, że ja gram w to bardzo. No, po prostu ja nie umiem w to grać.
Też.
I po prostu my chcemy spróbować własnych sił. Chociaż po prostu wiemy, że nam to się nie uda. Ale dobra, nieważne. Dobra, gramy. Ale dobra, dzisiaj też będzie live, kochani, za niedługo, jak wstawi się filmik, no to robimy live'a. Pierwszego w naszym życiu. <clears throat>
Kilku gierek, nie tylko z Rage Runner.
Runner, runner.
Rage Runner.
Kurde, nie trafię! <laughs> Patrzcie, jak ja już byłam daleko, prawie na połowie i mi się coś tutaj...
A ja pierwszego nie mogę przejść.
Tego żółtego, ten żółty jest łatwy.
Ktoś mi chce trade'a zrobić.
Okej. Znowu jestem na drugim.
No, a ja dedłem już na końcówce pierwszego.
Na pierwszym?
Ja tam dochodzę do końcówki.
My wam mówimy, że my nie jesteśmy tacy jak inni youtuberzy, że my tak koks wszystko, próbujemy wszystkie mapki na początku przed odcinkiem, tylko my na lajciku wchodzimy, nagrywamy, nic się nie obawiamy.
No tak jest.
No. W ogóle pierwszy raz gram w grę z kimś ogólnie i nagrywam na YouTube, więc no.
No nie no, kiedyś na moim koncie kiedyś nagrywaliśmy.
No, na twoim kanale, ale
Ale ja już kanału nie mam.
teraz byś mógł założyć w sumie.
Ja nie chcę.
Czemu?
Bo mi się już nie chce nagrywać.
Byś nagrywał na przykład na Robloxie albo coś. Bo teraz masz nowy telefon, no to dobrze by ci się nagrywało. Ale tylko na przykład z gier. Igor.
Na którym jesteś?
Ja dedłam. Jestem na pierwszym. Bo nikt nie kupił tych.
Ja na drugim. Ale nie, bo sama by sobie mogła. Musiałaś kupić, żeby...
Nie, ktoś może kupić i to dla wszystkich idzie.
Mi ostatnio nie szło. A tobie szło?
Tak.
Może dla połowy.
Nie dla całości. Kiedy ostatni raz to grałeś, Igor?
Ja nie wiem. No wczoraj.
No ale...
O 23.
<laughs> Tego nie umiem przejść.
O nie, dedłem znów na pierwsze.
Dobra, udało się.
Jest, dobra. Na następnym jestem, tylko że...
Na czwartym jesteś...
No, na fioletowym nie trafię, bo za już... No super, po prostu masakra.
Byłaś trzecia. Najlepsza.
No już nie jestem.
Jesteś...
Bo jakaś... Na początek ten jest łatwy, ale potem już taki średni.
Ja pierwszego skoku nie wykonałem, jestem koksem.
On ma jakby to samo i nie będzie jakby na połowie ekranu jego ekran. Może kiedyś tak zrobimy, ale ja muszę znowu...
Po prostu nie mamy takich... No, nie może, nie umiemy tak zrobić.
Ja umiem tylko, żebyś musiał zainstalować aplikację, ale mi się nie chce tego potem edytować. Już zostało minuta, niecała, więc no na pewno nie zdążymy tego całości zrobić, ale spróbujemy jeszcze jedną mapkę. Znaczy no.
Może więcej trochę.
Patrz, jestem znowu tutaj. Hy, hy. Zium. Zium. Bink.
Na którym jesteś?
Jestem na różowym. Nie, nie. O! Prawie spadłam, kurde.
A ja kończę to drugi level.
Ja się zaraz...
Jestem na białym. I dedłem przy pierwszym skoku, jestem koksem. No 3, 2, 1. Ja już czekam na następny.
O, a, bo już koniec. Dobra, pierwsza. Ja chyba trzecia byłam. Ja idę bokiem.
Ja też.
Bo bokiem jest łatwo, bo już na ostatnim odcinku chyba taki była ten poziom jeden.
O nie, spadłem!
Ale no, to też trzeba sprawdzać.
Ja spróbowałem przez...
Teraz będziemy regularnie dodawać odcinki.
Ej, mi wyszło...
Wczoraj był odcinek chyba,
Nie, wczoraj nie było.
ale ze mną. Sama sobie nagrałam.
No, sama.
No.
Myślałem, że to ze mną.
No to dzisiaj jest pierwszy odcinek z tobą.
Na którym jesteś?
Na czerwonym.
Też.
Teraz już jestem na takim liliowym.
Uj, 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 a ja nie zaskoczyłem ostatniego skoku.
Co to jest? Co tu się dzieje? O ja. To jest takie...
Ciężkie? Ciężkie.
Nie! <laughs> Nie wiedziałam, co tu się dzieje w ogóle. No kupcie jakieś te checkpointki. Poszłeś środkiem?
No. Środkiem jest łatwo.
Środek jest trudniejszy.
Ja właśnie środkiem mi jest lajtowo idę. Środkiem.
Ja bokiem lightowo idę. O kurde, spadłam.
Ja środkiem. O nie, ostatni skok nie doskoczyłem.
Dobra, idę, spróbuję teraz środkiem, bo mnie to tam akurat ja...
O nie, ja w ogóle nie doskoczyłem do środka, bo za szybko wyskoczyłem.
Mnie to tam nie obchodzi jakby, czy ja to przejdę, czy nie. To chodzi o dobrą zabawę i o to, żeby nagrać wam filmik. <laughs> Chodź, bo nie wiem, czy będziecie słychać, a my jesteśmy jakby obok siebie i mamy taką aplikację, że musimy po prostu być blisko siebie, żeby nagrywać dla was takie odcinki. Wczoraj mieliśmy nagrać ten właśnie odcinek, ale coś nie pykło, bo Igor już musiał kończyć, ja musiałam już iść do siebie, a akurat mieliśmy nagrywać.
Więc no, miał być z Rage Runnera wczoraj, ale coś się przełożyło na dzisiaj.
<laughs> I no i znowu spadłem, zostało 5 minut. Nie chce mi się już w to grać, bo ja tej gry tak średnio tą grę lubię. Może za chwilę będzie właśnie live, ale będziecie musieli jakby powiedzieć z jakiej gry. Chociaż pewnie jak to dodam, to jeszcze nikt tego nie zobaczy, ale no okej, nieważne. Mów coś, Igor, bo ja nie wiem, co ja mam tutaj. Jak ci idzie?
No dobrze, jestem na czerwonym.
No ja też teraz chodzę na czerwony.
Jestem dalej od ciebie.
No bo ja się...
A mnie w dół depnęło.
I co? Jest...
Ja przeskakiwałam i mnie na sam dół depło.
Dobra, już jestem na liliowym, na tym trudnym, którego nie umiem skończyć.
Teleportło. Nie.
Co tutaj idę do jakiejś dziury? I ja tu nie umiem i kurde, no nie.
A ja z niebieskiego ciągle spadam. <laughs> Dziwnie się.
No nie.
Zachowuj się tak dziwnie, Maja.
<laughs>
Przy ludziach jesteś. Tak zawsze na odcinkach?
Ja nie wiem, bo... Może potem jeszcze nagramy jakiś normalny odcinek, nie z takiej gry, tylko coś takiego.
No chyba nie.
Dzisiaj ogólnie jest euro, tak?
Tak, Polacy grają.
I mnie w szkole wszyscy są na biało-czerwoni dzisiaj byli, kurde, a ja jak taki dziwny koleś nie byłam. O, to się rusza, o super, XD. Nie lubię tego poziomu na liliowym.
Na którym jesteś? Czerwonym.
Hop.
Nie byłem na Lilio, bo zawsze na końcówce czerwonego spadam.
Nie no, na tym samym miejscu, no!
Ciągle?
Sorry. Tak. Sorry dla osób w słuchawkach.
Jestem na liliowym.
Tam jest trudno, bo tam jest wszystko przezroczyste i zaraz wpadniesz, kurna, w pułapkę, która cię zabije.
Spadłem. Tą rurą spadałem.
Trading.
No.
Ja biorę tradziki. After.
Ja nie mam czym tradować się.
Dawaj accept. Accept, dawaj, dawaj, proszę.
Jak się...
Jest! Dobra, dobra, dawaj accept, dawaj accept. 3, 2, 1. Jest. Jej, udało się. I patrzcie, mam nowy takiego coś, mam nowego. Takie gówno. I patrzcie, jak się świecę. Dyska, dyska, dyskoteka.
Już, dobra. Ej, dobra, poczekaj za mną.
Dobra, kochani, sorki, ale musiałam tutaj zatrzymać na chwilkę nagrywanie, żeby tam moja mama chciała się coś spytać. Nieważne. Igor już... Gdzie ty jesteś, Igor?
Poleciałem!
Dobra, poleciał. My też lecimy, zostało 5 minut, było 6, no trudno. Trzeba jakoś sobie radzić, nie? W życiu.
Lol.
Tak jak ja się zachowuję czasami jak Monika Kociołek, nie wiem czemu.
Jak Monika Kociołek.
No, z Teamu X.
Trochę.
O matko, zacięło się, nie chciało mi kliknąć.
Ale spadłem na zielonego też wróciłem.
A widziałeś, jak ja wyglądam? Zobacz. Uuu, hello.
Wiem, jesteś dyskoteką.
Jestem dyskoteką, no. Chodź tu bliżej, bo nie wiem, czy cię słychać.
Nara.
Chodźcie bliżej.
Spadłem. Na pierwszy.
Raz.
Pierwszy jest dość łatwy.
Dwa.
Pierwszy jest trochę dziwny.
Właśnie tak. I tu mi się zatrzymuje. To i się nie da kliknąć tego.
Edę to.
Hops. Hops.
Widzę cię, jak tam latasz.
Hops. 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 Zatrzymuję się tutaj, bo ja muszę się ustosunkować. Hops.
A ja poleciałem przed tobą.
Hops. Jestem za tobą.
<laughs> Nie, tak ja spadłem, widziałeś?
Hops. Hops.
Ja już byłem na zielonym tym.
Uuu.
W połowie zielonego.
Hops.
Dedłem.
Hops. Hops. Nie przejdziemy tego na stówę. No już spadłam. <laughs>
No ej, trochę za mną jesteś. Trochę.
No może.
Tak, bo patrzyłem na mapę, jak tam było.
A! Sorki dla ludzi w słuchawkach. <laughs> Ale zapomniałam w tym odcinku powiedzieć, że ja będę się... W tamtym odcinku mówiłam, że w tej serii będę się darła, bo ja się strasznie denerwuję.
O nie, nie wyskoczyłem. <laughs> Przy przedostatnim skoku.
Okej, lecimy, lecimy.
Ja nawet prosto nie umiem biegać.
Hops. Hops.
Lol.
Hops. My tu już tak dawno nie graliśmy w Robloxa, że Igor se wczoraj musiał zainstalować.
No, bo mam nową komórkę.
Komórkę. Któż używa słowa komórka, a nie smartfon albo coś takiego.
Telefon.
No. Komórkę.
Na stronie.
Oczywiście nie obrażam ludzi, którzy używają słowa komórka, ale tylko tak mówię.
No trochę to jest takie staro. Żytne. O nie.
Nie spadłem!
Ja też spadłem.
Jak ja już byłam na brązowym!
Ja też raz spadłem.
Raz, hops, hop, zostały 2 minuty, ale to jest ostatnia mapa, bardzo was za to przepraszamy, ale na pewno będzie jeszcze więcej
Odcinków.
odcinków z innej gry na przykład jeszcze. Ale jak będziecie chcieli jeszcze tak na przykład z takiej gry, na przykład właśnie Speedrunner chyba się nazywa?
Na przykład Ikonów. Rage Runner.
Right Runner.
Nie spadłem na zielonym.
Mój angielski to jest okaleczały, nie zwracajcie na niego uwagi. Ale jak będziecie chcieli właśnie jeszcze z tej Rage Runner,
Rage Runner.
<laughs> Rage Runner, no, tej gry, film jakiś, no to oczywiście nagramy coś dla was z tej.
Co mi się, jak się zbugowałem dziwnie. Lol.
I musimy namówcie w komentarzach Igora, żeby założył swój kanał.
Wątpię, że mnie namówicie.
Powiedzcie, że to jest satysfakcja. Wy to widzieliście, co się stało?
Napisz, że jestem pełnoletni, hajs będę dostawał.
Zawsze dostajesz hajs z YouTube, ale musisz sobie jakby coś tam zrobić. Ale ja chyba nie dostaję hajsu, bo to tam trzeba mieć chyba powyżej iluś tam subskrypcji.
Tak.
No, ale się cieszyłam, jak miałam 10 subskrypcji, no a teraz mam 23. Bo ja teraz tak zaniedbałam ten kanał, że na tym kanale prawie w ogóle nie ma żadnych odcinków. Ale ostatnio sobie oglądałam takie stare filmiki, tam pierwszy, drugi. No i dziękujemy, kochani.
No, koniec.
Dobrze, skończyło się i bardzo wam dziękujemy za to, że wytrwaliście do końca. I
Jak oglądaliście oczywiście.
no.
A nie przewijaliście.
Ale no, możecie pisać w komentarzach, czy byście chcieli jakieś fajne gry, które byśmy nie tylko właśnie z Robloxa, ale też właśnie na telefon jakieś albo coś. No to oczywiście możemy nagrać jakiś taki właśnie odcinek, tak samo jak w tamtym filmie mówiłam. No i co? Jak podobał wam się ten film, to możecie zostawić łapkę w górę, a jak jesteście nowi na tym kanale, no to zostawcie subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem. I co? Bye!